Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj witamy na moim kanale Grześka. Cześć, Grzesiek.
Siemanko.
Grzesiek tutaj mieszka 20 lat już w Anglii, więc może jakby, no może dużo powiedzieć o tym kraju i jak się żyje w tym kraju, dlatego możecie tutaj dowiedzieć się, jaką opinię ma na temat właśnie tego kraju. I od razu chciałbym, tak jak większość tych kanałów, które tutaj w Anglii bardzo jakby dyskryminują tą Anglię, chciałbym właśnie, Grzesiek, tutaj zwrócić się do Ciebie z pytaniem, co Ty sądzisz o życiu w Anglii, jak Ci się podoba, jak to wszystko według Ciebie wygląda w Anglii, czy Ty jesteś zadowolony?
Słuchajcie, ja wam powiem tak, jak to było. Zacznę od tego, że jakby były takie czasy w Polsce, jak są teraz, to po pierwsze nigdy bym nie wyjechał. Ja wyjeżdżając za granicę, w tych latach było 20% bezrobocia w Polsce i tylko pracę mogłeś sobie zarobić, jeżeli miałeś jakieś układy. Jeżeli już poszłeś, no to albo ci wypłacili, albo ci nie wypłacili, albo jakieś umowy zlecenia. Itp., itd. I najpierw pojechałem do Grecji, pracowałem na Olimpiadzie 2004, Ateny 2004 i później po Olimpiadzie się tam gospodarka grecka zasapała, bo oni się wiadomo zapożyczyli. No i
Sorry, że Ci przerwę. Czy to prawda jest, że wylądowałeś tak jakby, byłeś tak jakby bezdomnym?
nie jak gdyby, tylko autentycznie byłem, bo byłem tak zdesperowany, ja jako facet, no ja jednak za punkt honoru sobie dałem utrzymać rodzinę i ja zapewniałem rodzinę, że ja jadę, bo mam załatwioną pracę. A tak naprawdę nic nie było pewnego. Miałem parę groszy w kieszeni, pojechałem do Anglii, przepraszam, do Grecji.
Mhm.
No i starczyło na jedną noc w hostelu. Poszłem pod polski kościół, tam nie udało się znaleźć pracy i bez języka, bez niczego spotkałem takich naszych rodaków, co tak sobie lubili popić i pytałem o pierwsze rady.
Mhm. Tak.
No niestety oni mnie przygarnęli, dla nich najważniejsze było wypić.
Mhm.
Także zapomnieć, jaką pracę oni mi mogli załatwić, mniej więcej powiedzieli, gdzie mam...
Ważny był dom jakby dach nad głową, tak? Żeby
Tak, to był taki dach nad głową, że to był opuszczony dom, po prostu z jednej strony narkomani, heroina, te sprawy, z drugiej strony alkoholicy i tak szczerze mówiąc, na trzeźwo się nie szło tam położyć spać. Trzeba było się troszkę tam, jak to mówię, znieczulić, no ale robić swoje.
odnaleźć się w ogóle w tym. <laughs> Mi by było bardzo ciężko się odnaleźć.
Ja ci powiem tak, ale miałem swój plan, wiesz, chodziłem na, jak to się mówi, tam się nazywała Kanigos, ściana płaczu. Byłem w sumie bezdomnym 2 tygodnie, po 2 tygodniach znalazłem pracę i pracowałem z dwoma Polakami, pozdrawiam, jeżeli będzie oglądał <laughs> ten mój kolega, i po prostu jeszcze mieszkałem w tym opuszczonym lokalu, chodziłem do pracy i szef był z Egiptu i się pyta, a słuchaj, a gdzie ty mieszkasz?
Pozdrawiamy oczywiście.
A ja nie umiałem tego powiedzieć po grecku, ten powiedział Arek. No, on mieszka na ulicy. A on tak popatrzył, Arab, i mówi, a słuchaj, ty z jakiego kraju jesteś? A ja mówię, z Polski. A on się patrzy, Arek, a ty skąd jesteś? A on mówi, z Polski. Jak ty możesz pozwolić, że twój rodak śpi na ulicy? Jak to może być? Jeżeli ty go nie przyjmiesz dzisiaj pod dach, ja cię jutro nie chcę widzieć w robocie.
O kur...
<laughs> Tak.
<laughs> Ale to bardzo dobre nastawienie.
Słuchaj, oni tam inaczej patrzą na to muzułmanie. Tutaj ludzie klną na tych muzułmanów. A propos muzułmanów, to jeszcze wrócę. No i po prostu tak było, że oni mnie przyjęli pod dach, mieli większe znajomości. Ja już miałem wypłaty i po pierwszej wypłacie wynająłem sobie u Hanysa pokój.
Mhm.
Pozdrawiam Hanysa.
Pozdrawiamy wszystkich Ślązaków oczywiście.
<laughs> I jakoś to poszło. I wiadomo, później było już tylko lepiej, bo ja miałem na celu jednak zarabiać, a nie balować. Niektórzy przyjeżdżali tylko pobalować. No ale wiadomo, była olimpiada, zapożyczyli się Grecy, przyszedł kryzys, człowiek się przyzwyczaił, bo jednak wypłaty na olimpiadzie były wysokie, a później redukcja wypłat była no dosyć spora. Jak ja średnio w 2004 roku miałem wypłaty 1500 euro i później spadło nagle do 750-800 euro. Także wiesz, pojechałem do Wielkiej Brytanii.
Mhm.
No i w Wielkiej Brytanii też no, wziąłem urlop na 2 tygodnie, niby jakby tu coś nie wyszło. I taka była firma 99p Store, czyli 99p Stores. Tam się bez języka zatrudniłem. Pozdrawiam tych, którzy mi to załatwili tą pracę. No i tak zostało.
Mhm, mhm.
Nie byłem zadowolony za bardzo z tego miejsca, bo to mała mieścina, Daventry.
A co to za praca była?
99p Stores na warehouse'ie, na warehouse'ie.
Aha, aha.
Ale tam mi się spodobało, że pierwszy dzień, drugi dzień ja tam przepracowałem, oni tam patrzyli na mnie, patrzyli, ja nie wiem, o co chodziło. Zawołali mnie na górę z tłumaczem i on kazał mi podpisać jakiś papier.
A wiadomo, jak to rodacy mówili, o teraz cię zwolnią, bo paletę połamałeś, a ja taki wózek obsługiwałem elektryczny, nie wiedziałem, jak to zrobić i paletę złamałem.
No, no.
I oni mówią, ale zaraz już wylecisz.
A jajca sobie robili po prostu.
Oni mi, no jak to Polacy, nie?
No, no.
I słuchaj, i dostałem jakiś papier, ja mówię, co to jest?
<laughs>
A on mówi kontrakt. Ja mówię, co to jest kontrakt? On mówi, to jest na polskie coś takiego jak umowa o pracę na stałe.
O pracy. Mhm.
Wiesz co? A mi aż łzy w oczach stanęły. Myślę, to ja się musiałem tyle tułać, tyle tułać i w takiej jakiejś Anglii, gdzie ja nigdy sobie nie planowałem przyszłości, jak widziałem tam Benny Hilla w telewizji, nawet jak widziałem ją w telewizji, to nie za bardzo mnie przekonywała.
Tak.
Ale dostałem taką umowę, ba!
Tak.
I co się z tym wiąże? Ja mogłem sobie wziąć telefon komórkowy, ja mogłem sobie wziąć kredyt, ja mogłem swoje życie zaplanować.
Różne przywileje już były z tym związane.
Ja jako młode małżeństwo, co ja mogłem zrobić?
Mhm.
Ja tylko mogłem naskładać kapusty, jak to się mówi, ale wiesz, jak to jest z tym składaniem, wiesz.
Tak, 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 tak.
A tu jednak mogłem sobie coś wziąć na raty, coś kupić i już właśnie, tak jak miałem przyjechać na rok, dwa, zostało lat 20.
W końcu odżyłeś, odżyłeś.
No wiadomo, na początku było ciężko, bo to były takie czasy jeszcze dziwne, bo przyjeżdżali, problemy było wynająć mieszkanie, bo tak, jeżeli chciałeś wynająć mieszkanie, to chcieli od ciebie bank account, czyli detale konta, ale słuchaj, jaki był numer.
I pracę pewnie musiałeś mieć.
Ale jak mogłeś dać im detale z banku, skoro szłeś założyć konto, oni pytali adres zamieszkania.
<laughs> Tak właśnie, dokładnie, dokładnie.
Rozumiesz? Także kwadratura koła, ale później już w takich większych miastach pojechaliśmy, to konto już oni mieli więcej takich przypadków bankierzy i po prostu byli bardziej ogarnięci o klienta i założyłem sobie w Northampton to konto i jakoś poszło.
Tak. Mhm.
No najgorzej było właśnie, bo tutaj było płacone miesięcznie i jak przyjechałem, tam miałem ze sobą parę euro, no to szybko wiadomo poszło. No i musiałem czekać do tej pierwszej wypłaty, za bardzo nie było można od kogo pożyczyć tych pieniędzy, no bo nikt cię nie znał, wiadomo, zbieranina z całej Polski.
Tak, tak. Mhm. Tak. Tak, tak.
Ale już tutaj zauważyłem, troszkę było inne towarzystwo niż w Grecji. W Grecji tam było dużo ludzi takich, którzy uciekli przed prawem.
Mhm.
I tam właśnie ja się obracałem między, ja nie mówię, że byli źli ludzie, byli normalni ludzie, tylko że nawyki tych ludzi już były całkiem inaczej mi się żyło, współpracowało z takimi ludźmi, którzy tutaj przyjechali, niektórzy byli po studiach, całkiem, całkiem, całkiem inna, jak to się mówi, bajka.
Mhm. Mhm. Rozumiem, rozumiem. A powiedz mi, Grzesiu, czym ty się teraz zajmujesz?
Jak mówię, teraz jestem kierowcą zawodowym, ale nie byłem, wręcz twierdziłem, że ja się nie nadaję do tego. Nie nadaję, ale jak była pandemia I po prostu ja pracowałem na warehouse'ie i tak sobie pomyślałem, że tak naprawdę nie wiadomo, jakie czasy idą, co się może stać. Ja na tym warehouse'ie jedyne uprawnienia angielskie, bo oni polskiego świadectwa wykształcenia za bardzo nie tolerują. Tylko tolerują te papiery, które masz tutaj, nie?
Tak.
No to czyli co ja mam? Ja mam operator jakiegoś wózka widłowego i reach trucka, nie? No czyli doszłem do wniosku, że ja nie mam tak naprawdę zawodu. I tutaj sobie zrobiłem uprawnienia na najpierw kategorię Class 2, to się nazywa, później Class 1, z myślą o tym, że finalnie chcę być instruktorem nauki jazdy dla samochodów ciężarowych.
Mhm. Mhm.
Ale co się wiąże z tym, że trzeba odjeździć jakiś staż na każdej z kategorii. Po prostu weszłem jako kierowca ciężarówki i bardzo mnie urzekł ten system pracy, który mamy. 4 dni jestem w pracy, 4 wolne. I po prostu tak mi się to fajnie, to mi umożliwiło to, co robię teraz. Dużo mam czasu, żeby wyjeżdżać, dużo mam czasu do robienia podcastów, tak jak dzisiaj rozmawialiśmy z Darem.
Tak, właśnie mieliśmy przyjemność robić właśnie podcast u Grześka, także...
I dla mnie już, tak jak ja stwierdziłem, ja już się nie dorobię. Ja już się nie dorobię, Bóg wie jakichś pieniędzy. To, co mam, to mi w zupełności starcza, ale dla mnie najważniejszym dobrem to jest to, że mam dużo wolnego czasu.
Mhm. Mhm. No tak, to wiadomo, to jest duża zaleta, bo wtedy możesz w tych dniach możesz sobie działać inaczej, tak jak...
I to by było... Ale teraz ja ci powiem, ludzie mają pieniądze, weź się umów z takim człowiekiem, ale on nawet nie ma kiedy się z tobą umówić, bo on cały czas telefon, cały czas telefon. Ja wiem, jak przyjeżdżam do Polski, ludzie mają pieniądze, ale żeby te pieniądze zarobić, oni muszą poświęcić dużo, dużo więcej godzin, żeby te pieniążki mieć.
Tak.
I de facto jest tak, od poniedziałku do soboty, ja nie mówię o wszystkim, bo ci, co mają interesy, to mają ok, ale ci, którzy pracują dla innych, to jest tak, od poniedziałku do piątku, w soboty nadgodzinę, po nadgodzinach do Biedronki, jakieś whisky, w niedzielę przemęczyć i w poniedziałek.
Tak. <laughs> I w kółko to samo, ta sama płyta, nie?
No, ale to nie są wszyscy, to nie są wszyscy, bo są ludzie tak poustawiani, tak, którzy mają troszkę oleju w głowie i tacy ludzie, oni sobie dadzą radę, czy to w Polsce, czy za granicą, czy ich dasz nawet, nie wiem, na Ukrainę, bo on ma to zakodowane w głowie, że on musi iść do sukcesu.
Tak. Mm.
Tacy ludzie mają wszędzie dobrze.
Mhm. Dobra, Grzesiu, a powiedz mi, kurde, bo jak zauważyłeś, wiele jest teraz tych filmików, tak, którzy tak tą Anglię, tak jak mówię, krytykują, że Anglia się skończyła. No ja akurat się z tym nie zgadzam, bo no też wcześniej miałem okazję Przeprowadzać wywiad z kierowcą i był odmiennego zdania. A powiedz mi, co ty sądzisz w ogóle o tym, czy Anglia się skończyła? Jak ty to widzisz w ogóle? Jakie masz w ogóle zdanie na ten temat?
Ja ci powiem, <laughs> to może być świeże. Ja analizuję swoją sytuację.
Tak, tak.
Jeżeli coś mi nie idzie, ja się nie kłócę, nie płaczę, po prostu zmieniam pracę i idę dalej. I dla mnie skokowo się poprawiło po Brexicie, wbrew pozorom. Jak zaczął się, tak powiem, ten shortage, walka o pracownika, jak pracodawcy zorientowali się, że jest mniej pracowników na rynku, a zwłaszcza wykwalifikowanych, tak jak na przykład kierowców, gdzie może pamiętacie, jak był problem z paliwem, przez to, że nie miał kto jeździć cysternami.
Pracowników. Mhm. Tak, tak, było takie, było.
Ja mam na ten temat odmienne zdanie, ale powiedzmy, że tak było. I wtedy właśnie każdy zakład pracy kusił takiego kierowcy lepszymi warunkami. Ja strasznie na tym skorzystałem.
Mhm.
Odnośnie, ja czasami się dziwię, że ludzie narzekają, że się coś nie podoba. Ja mówię, jeżeli coś mi się nie podoba, ja robię to, żeby to zmienić. <laughs> Rozumiesz?
Mhm.
Jeżeli ci się nie podoba, zmień kraj. Jedź do Niemiec, może tam jest lepiej. Albo jedź, nie wiem, do Tajlandii.
Mhm.
Tam jeszcze podobno jest lepiej, nie?
Mhm.
Moim zdaniem,
No ale nie zgadzasz się z tym, że tak jak jest większość właśnie, jest taka moda jakby, nie wiem teraz, nie wiem, czy to wyświetlenia, czy o co chodzi, że po prostu jest temat ruszany cały czas.
myślę, że tu chodzi o wyświetlenia.
Anglia się skończyła, najgorsze dzielnice wiadomo i to jest właśnie powód tego, że jest tak biednie w Anglii, że Anglicy upadli i tak dalej. To...
Ja już mówię wam, jak to działa. Ja to wam mówię. Tak samo działa polska prasa, polska telewizja, że coś tam jakiegoś Polaka pobili po pijaku pod dyskoteką i jest artykuł, że biją Polaków. A wiemy, jak jest naprawdę. Także ja myślę, że tutaj, bo to głównie na YouTubie ja przeglądam takie różnego rodzaju treści i właśnie jak coś jest takiego, że powiesz, w Anglii jest źle, na korzyść Polski, no to wiadomo, a dobra, jedziemy.
Mhm.
Lub cieszymy się, jak komuś jest gorzej, nie? A jakbyś powiedział, że w Anglii jest lepiej, to zaraz pod spodem by było dużo hejtu.
Tak, tak.
Tak to działa, tak jest moje zdanie.
Mhm.
No i może też ludzie, którzy się wypowiadają na ten temat, do końca nie umieją sobie tutaj poradzić. Jak to kiedyś <laughs> Kaczyński
Też mi się tak wydaje, że to bardziej...
powiedział, ale później to odszczekiwał, że mówi, a powyjeżdżali na zachód, sami nie do rajdy. <laughs> No tak to było, tak to było.
Mhm.
No to jest moje zdanie. To jest moje zdanie, proszę Państwa.
Mhm. Czyli uważasz, że dobrze ci się żyje w Anglii, nie narzekasz.
Ja się...
Widziałem właśnie twój domek, super.
Widzę, że dobrze się ustawiłeś, także no raczej nie miałbyś prawa tutaj narzekać na jakieś na złe warunki.
Nie, ja nie mam prawa na to wiadomo, czasami mnie denerwuje pogoda, jak za długo pada.
A to wiadomo, to każdemu, nie?
Zacznijmy od tego, że Polska jest ładniejszym krajem. Ja bardzo lubię jechać do Polski, patrzeć, jak jest fajnie odbudowana. Wypożyczam sobie auto, jeżdżę pięknie, CPN-y pachnące w porównaniu do tutejszych.
No dobra, ale powiedz mi, teraz jakbyś miał na przykład na ten moment, czy zjechałbyś do Polski? Jak to właśnie wygląda w twoim wypadku?
No to już ci mówię, to tak to wygląda, że ja bym się czuł obcokrajowcem w Polsce teraz. Wiesz, bo to jest tak, przyjeżdżasz do Polski, jesteś na weekend.
Mhm. Mhm.
Odwiedzasz jedną osobę, drugą, trzecią, zaczyna się poniedziałek, każdy ma swoje życie i ty nagle zostajesz sam. Rozumiesz?
Tak, tak.
I teraz co tu robić? Póki masz pieniądze, to jest okej, pojedziesz tu, pojedziesz, pojedziesz tam, pojedziesz tam, ale ciekaw jestem, co by się stało, jakby musiał tam zarabiać. Nie wiem, co by się stało, dlatego wolę się nie wypowiadać, ale jak ktoś...
Czyli na ten moment byś nie zjechał do Polski.
Ja ci powiedziałem, że wygranego składu się nie zmienia. Póki ja nie mam powodu do narzekania, wiadomo, czasami jest lepiej, czasami jest gorzej, wszędzie tak jest, tak, ale
Mhm. Jak w życiu, raz na wozie, raz pod wozem.
doceniam to, że akurat tutaj się żyje bezstresowo.
Mm.
No. Pomimo dużo rzeczy, których mi no, nie odpowiada, no wiadomo, ale jest okej, jest okej. I nie wiem, co by się stało, gdybym... A, zacznijmy od tego jeszcze, że zanim przyjechałem do Anglii, to pracowałem tak, w Czechach, w Skodzie, pracowałem we Włoszech, pracowałem we Francji, tak, i w Grecji.
O kurde.
I powiem wam, że w Czechach Czesi strasznie rasiści. Już nie będę mówił. Najbardziej z tych wszystkich przyjaznych krajów to byli Grecy dla Polaków. No, Anglicy to tam jest różnie z nimi, ale spróbuj pracować. Na przykład, powiem wam przykład. No, byłem teraz w Berlinie i kręciłem taki film, jest na moim kanale i chciałem zamówić coś tam, kawę czy coś. No zamawiałem kawę, pączki, chciałem coś zagadać do babki i ona wyczuła, że nie ten akcent, nie odezwała się nawet, nie odezwała. Także nie ma co narzekać.
Nie ma co narzekać.
Nie?
No tak, no i tu macie właśnie przykład Grześka, który, tak jak ja twierdzę, że Anglia się wcale nie skończyła dla ludzi pracujących, dla chcących ludzi pracować i to na pewno poradzą sobie i nie będą narzekać tak jak inni.
To jest akurat przykład tutaj Grześka, że daje sobie świetnie radę w Anglii i co ty byś polecił Anglię, tak? Żeby ludzie przyjeżdżali tutaj i...
Jeszcze raz powiem, że takie czasy jak są w Polsce teraz, ja bym nie wyjeżdżał już. Ja bym już nie wyjeżdżał, ale są ludzie ambitni, którzy mają taki fach, którzy chcą podjąć wyzwanie, którzy chcą poznać świat, jak najbardziej. Chociażby przyjechać, zobaczyć, porównać i z tym doświadczeniem wrócić do kraju. Jak najbardziej. Dla młodych ludzi. Wiem, że jest tak, że dużo ludzi zjeżdża i po prostu tylko dlatego, że tutaj długo byli, nie mogą się przyzwyczaić i wracają z powrotem.
No właśnie, no właśnie, dużo jest takich ludzi.
Ale dużo wyjechało i sobie dało radę, dlatego to zależy od człowieka. Od człowieka. Nie namawiam, ale też nie jest tak, że nie zniechęcam jakoś. Jeżeli ktoś by przyjechał, jak najbardziej da radę. <laughs>
No i właśnie fajnie, że powiedziałeś to o swoim jakby, swój jakby życiorys i tak dalej. Ja też uważam, że Anglia w ogóle się jeszcze się nie skończyła, także na pewno jeżeli dajecie sobie rady w życiu, to i tutaj sobie, czy w Polsce dajecie sobie radę, to tutaj sobie też dacie radę.
Słuchaj, powiedzcie, ale nikt nie wie, no właśnie, ale to trzeba, patrzcie, jaka jest sytuacja teraz na świecie. Co się dzieje? Jednak Wielka Brytania, jaka jest, taka jest, jest mocarstwem atomowym. Z ich głosem się liczy cała Europa, a niestety nasz rząd i nasza siła narodu niestety jest jakoś pomijana. Także to też jest ważne.
Tak, tak jest. Także co, Grzesiu, dzięki za wywiad.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Pozdrawiam serdecznie. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie, piszcie komentarze, czy podzielacie, czy macie taką samą opinię, jaką ma Grzesiek. I trzymajcie się do następnego. Pa, pa. Pozdrawiam serdecznie. Yo.